Cześć wam wszystkim, z tej strony Drakei i powracamy do God of War i tak, czas odkopać przeszłość. Tak, chłopiec zachorował, potrzebujemy nowej broni, ponieważ lekarstwo jest w piekle i musimy... No, okej, nowa broń. O, patrzcie, Kratosowi zniknął pancerz z rąk, jak wygodnie. O tak! W końcu broń godna Kratosa.
Nigdzie się nie ukryjesz, Spartaninie.
Mam problem z tym, że Atena nazywa Kratosa Spartaninem, a nie Spartiatą. Tak nazywała go w God of War 3 i w God of War Ghost of Sparta. I w Wstąpieniu ktoś też tak na niego mówił. Tutaj już jest Spartaninem, nie Spartiatą.
Możesz próbować uciekać przed prawdą, ile tylko chcesz, ale to nic nie zmieni. Udajesz, że jesteś tym, kim nie jesteś. Nauczycielem, mężem, ojcem. Ale przed jedną prostą prawdą nigdy nie uciekniesz. Nie zmienisz się. Już zawsze będziesz potworem.
Wiem, ale nie jestem już twoim potworem.
I tak, oto i ostrza chaosu. I dobra, teraz jakby parę podsumowań najpierw. Przede wszystkim bardzo mi się podoba ten zabieg fabularny, gdzie Freya powiedziała, że o hej, jakby nie przeżyjesz Helheimu, ponieważ jest tam tak zimno, że nie dasz rady tam przetrwać i żadna magia wanów, asów, gigantów, magia Midgaru, żadna magia nie jest w stanie ocieplić tamtego miejsca. Żadna broń, żaden ogień z tego świata nie jest w stanie ocieplić tego miejsca i zapewnić tam przetrwania. Dlatego Kratos rusza głową i idzie po broń, która ma w sobie ogień, ostrza chaosu, ale ogień, który nie pochodzi z tego świata. On jest poza magią tego świata, poza rzeczywistością tego świata. To jest niesamowicie fajnie napisane, bardzo fajnie przekazane, bardzo logicznie, bez zbędnego wyjaśnienia. Gra mówi nam tyle, ile musi i jednocześnie zostawia graczowi tyle, by domyślił się dalej. Cudownie napisane. Propsik. Druga sprawa, i tutaj mniej pozytywna. Ostrza chaosu. Nie ostrza wygnania, nie ostrza Ateny, ostrza chaosu. Ostrze chaosu, które Ares podczas walki z Kratosem wyrwał mu z rąk i wrzucił nimi w czarną dziurę i od tej pory nigdy nikt ich nie widział. W sensie wiecie, Kratos potem przez x czasu piastował stanowisko boga wojny i miał dostęp do wszystkich mocy bogów. A jednak nigdy nie okazało się, żeby te ostrza gdzieś istniały. Na moje oficjalna wersja brzmiała, że Ares stworzył te ostrza i po prostu kiedy Kratos zaczął być zagrożeniem, zniszczył te ostrza. Zmielił je na pył i tyle. Jednak najwidoczniej nie. I to jest, wiecie, dziwna dziura fabularna. Czemu ostrza chaosu istnieją? Gdzie Kratos, który utracił swoją boskość i swoją siłę i wszystko inne? Gdzie je randomowo znalazł? Nie wiem, schodząc z Olimpu, potknął się o nie, nie wiem, Ares trzymał je pod łóżkiem i Kratos tam zajrzał, czy może ktoś mu je podarował? Well, no cóż, tutaj wpiszcie sobie całe moje narzekanie na to, jak absolutnie pozbawiona backstory jest ta gra. Ale dobra, tak, to jest druga i ostatnia broń Kratosa. I teraz na temat samych ostrzy. Myk wygląda tak. Początkowo absolutnie nie byłem przekonany. Twierdziłem, że ewidentnie było widać, że ta gra została napisana stworzona Pod walkę toporem i ostrza wydają mi się bardzo meh, whatever. Ale kiedy się je rozwinie, kiedy się je rozkręci, kiedy się dodatkowo je rozpali, to holy shit, jaka walka nimi potrafi być fajna. I to wiecie, to dalej nie jest wrażenie ze starego God of War'a, gdzie Kratos jest tą absolutną bestią nie do zatrzymania. Nie, nie, Kratos dalej jest ociążałym, smutnym Kratosem z tej części. Ale ostrza, te animacje, ten ogień, ta jakby, nie wiem, siarczystość każdego uderzenia, wiecie. Zaczynam w tym czuć God of War'a. To nie jest randomowy facet, który macha, nie wiem, ma 5 animacji ciosów siekierą spod różnych kątów. Nie, nie, to w końcu zaczyna działać jak Kratos, jak Bóg wojny, którym był, jak gościu, który walczył z całymi armiami i nie ciachał po 20 osób tymi ostrzami naraz. I to jest super. I czemu ta gra nie zaczyna się od ostrzy chaosu? Byłaby wtedy lepsza.
Bracie, pora sprawdzić te ostrza.
I tak, animacje są odtworzone 1 do 1. I to jest zajebiste. O tak. I tak, mam tutaj taki malutki myk przeniesiony z wstąpienia. Mianowicie ostrza, im dłużej się nimi walczy i nabija się idealne combo, coś czego ja absolutnie teraz nie umiem zrobić, tym mocniej się rozpalają, generują eksplozję. Mamy też przyciąganie, wiecie, pozostałość po ostrzach wygnania. Zamiast rzucania mamy te właśnie takie odległe uderzenia, bardzo fajna rzecz. Oczywiście brakuje w dalszym ciągu walki w powietrzu, aczkolwiek nie jestem w stanie narzekać. Naprawdę. Mamy ogień! O tak! Do mnie!
W końcu Kratos walczy jak wojownik ze Sparty, z magicznymi ostrzami, z jak, nie wiem...
No proszę, te ostrza przydadzą się w Helheim. Chyba widzę drzwi do świata między światami. Zobacz, są tuż przed tobą. Idź skrótem do świątyni łączącej światy, a potem do Helheimu.
Tak, tam możemy zmieniać sobie bronię. Animacja nakładania ostrzy na plecy wygląda troszeczkę dziwnie. Również troszeczkę dziwne jest to, że wiecie, Kratos ma tą kurwa, nie wiem, śmieszną podkówkę Omegi na plecach i ewidentnie trzyma w niej swój topór, ale ostrza, no cóż, przykleja już na gumę do żucia. Trochę dziwna rzecz. Tak, generalnie i to mi się podoba, ponieważ w końcu czuję w tym systemie walki trochę siły, w sensie Kratos przestał walczyć jak, nie wiem, pijany ojciec z siekierą, a bardziej zaczął jak
Wiem, że to nie ze mną sam wtedy rozmawiałeś. Chciałbyś mi się z czegoś zwierzyć, bracie?
Kratos.
Zaręczam, że pod względem dyskrecji nie mam sobie równych.
Opowiadasz nam historię o każdym, jesteś największym plotkarzem na świecie.
W każdym razie polecam. Gwoli wyjaśnienia, wiedziałem, że jesteś Grekiem. Atena? Każdy by zgadł.
I to jest kolejna potencjalnie interesująca rzecz, którą ta gra nic nie robi. Są istoty, które wiedzą o, w cudzysłowie, nie wiem, multiversum mitologii. Mimir ma świadomość tego, ma świadomość panteonu greckiego, ma świadomość tego, kim jest Kratos, co zrobił, z kim byli tamtejsi bogowie i czym zawinili. Mimir to wszystko wie. I potem będzie jeszcze więcej nawiązań do tego, ale ponownie nigdy, nigdy nikt nie ustali tego uniwersum, jak to działa. Wiem, że generalnie jest ten bardzo dziwny wywiad z scenarzystą God of War'a i on jakby został zapytany i zaczął coś gadać o tym, że basically mitologie to inne planety, ale te planety są bardzo duże i przez to mimo te jakby to jest tak, na zasadzie, nie wiem, grecka mitologia to cała mitologia greckiej planety. I ta planeta jest dużo większa od Ziemi, przez co bogowie sobie mogą tam hulać. I planeta nordyckiej mitologii to kolejna planeta. Ale to brzmiało jak odpowiedź, wiecie, wymyślona na poczekaniu, totalnie na spontanie, który nikt nie przemyślał, więc jakby nie uznałem tego za kanon.
Ej! Cuchniesz obcą magią! Na słodką nannę. Co ty tam masz? Nigdy takich nie widziałem. To musi być pamiątka rodzinna.
Nie. I nigdy nią nie będą.
Synu, z bratem stworzyliśmy Mjolnira dla tego wielkiego idioty. Umiem rozpoznać jakość. A one są wyjątkowe. A gdzie twój gówniarz?
Zachorował.
Nie. Co się stało? A sobie?
Nie. To ja zawiniłem. I to ja muszę to teraz naprawić.
Wszyscy jesteśmy odpowiedzialni za coś złego, nie? Powiedz, jak mogę mu pomóc? Wiele potrafię. To co, może pójdę z tobą?
Nie. Pracuj dalej. To wystarczy.
Dobrze. Więc dokąd to tak ci się śpieszy?
Do świata zmarłych.
Do Helheimu. Cholera, poważna sprawa. Będę miał cię na oku.
Tak, rękojeści ostrzy też są nagle wymienne. I tak, tak samo jak mroźny płomień ulepsza Lewiatana, tak samo płomień chaosu ulepsza ostrza. I tak i płomienie chaosu również dropimy mniej więcej fabularnie. A więc no... That's a thing. O, ulepszymy sobie to, bo czemu by nie. Albo chuj, nie będę tego ulepszał. Będę ciłał kasę na ulepszenie ostrzy. Runy mnie whatever. O, tak, teraz możemy kupować zasoby. Zapomniałem o tym. Czekajcie, no czy... Nie pamiętam, czy do ostrzy można wprawiać runy? Niech no zerknę. Tutaj mamy ataki. A nie, runy się jakieś pójdą do zbroi, co ja kuźwa gadam. Dobra. Cyk. Dobra, do świata zmarłych. Kratos rozszerza interes, wiecie, jakby nie wiem, w Hadesie już nie mam nic do zrobienia, więc...
Skoro Freya dała ci runę podróży do Helheimu, część stołu się odblokuje.
Czas na kolejny świat zmarłych. Nie do końca rozumiem, czemu Omega zawsze jest runą do kolejnych światów. Nie mogli maznąć innych run?
Postanowione. Naprawdę to zrobimy.
A i generalnie tak tylko jeszcze o tym wspomnijmy, że jakby zauważyliście, że aktualnie jesteśmy w filerze do filera, nie? Tak, zauważyliście to, prawda?
Będę cię wspomagał!
Ciepłym słowem, mam nadzieję. W sensie, jesteśmy w filerze do filera, szukaliśmy...
Pozwolę sobie nadmienić, że to, co zamierzasz zrobić, to absolutne szaleństwo. Nawet Odyn nie przetrwa na tym mrozie.
Nie pierwszy, nie ostatni raz. Gówno, jestem silniejszy od Odyna.
Oby te ostrza działały.
Tak, bo ruszyliśmy szukać... Wiecie, mamy iść do Jotunheimu, ale o nie!
To most opowieści Frey?
Nie, to jeszcze most łączący światy. Zmierzamy na most przeklętych. Umarli przechodzą nim do krainy wieczności, miasta Helheim. Nad wszystkim czuwa strażnik mostu, to jego szukamy. Idź dalej tym mostem. Trafimy prosto do niego. Wiesz, miałem nadzieję, że już nigdy tu nie wrócę.
Tak. Koniec dialogu? Mogę mówić? Dobra, super. Tak, wiecie. Mamy iść do Jotunheimu i nagle, o nie, double filler arc. Potrzebujemy run dłuta i runy, żeby otworzyć drzwi, które mamy tuż przed nosem. I podczas iścia po runę, o nie, chłopiec zachorował i teraz musimy iść znaleźć lekarstwo. No. Dziwne to. Dziwne to pisanie. Bardzo takie, wiecie... Nie zmierzamy do celu w tej podróży.
Użyj swoich ostrzy, aby spalić zarośla Hel blokujące drogę.
Yep. I teraz właśnie możemy palić te zastrane korzenie. Also tak, mamy również magię, czy też runy w sumie, aby się nad tym zastanowić, do ostrzy. Ta jest kurewsko nieimponująca. I tak, to jest fajne, ponieważ większość...
Widzisz? To jeden z powodów, dla których po nie poszliśmy.
Super, mogę palić krzaki cudownie. Bang, nice.
Za tobą, uwaga!
Tak, większość tych ataków runicznych to stare ataki Kratosa z starej serii God of War. To jest takie fajne. Bang.
I tak, Helheim to kolejny dosyć leniwie wykonany świat. Większość niego to jedna pojedyncza droga do przodu. O, złapałem to jednak. Cyk. O nie.
Uwaga, z prawej!
Nie trafiłeś we mnie, bro. To zabawne, ponieważ
O, tak się nie godzi. Tylko nowi powinni tu być, a tu taki tłum.
to jest zabawne, ponieważ Kratos dalej ma swój uppercut ze starej serii.
Zamknięta. Wydarzyło się to, co najgorsze. Hel jest pełny. Bez walkirii, które nad tym zapanują, Hel będzie stracone.
Tak, i to jest prawdopodobnie jedyne wyjaśnienie, które mamy na temat tej inwazji nieumarłych draugrów na Midgard. Walkirie nie pilnują kolejki, więc wszystko się rozbiegło. No, liczyliście na więcej? Spokojnie, ja też. Jak zwykle. I to jest dziwne, ponieważ mam wrażenie, że de facto nie miałem dużych wymagań co do tej gry. To God of War, jakby nie wymagałem, wiecie, super dużo. A jednak dostałem bardzo mało. Czekajcie, no. Ja teraz mam w ogóle pierdolca i próbuję coś zrobić. No kurwa, czemu zmieniasz na ten zastrany topór? A czy to... Czy... What? No nic, nieważne. Czekajcie. A, dobra, kurwa, jestem tympy, dobra, okej. Przez chwilę miałem zaćmę totalną i zapomniałem, jak się używa magii w tej grze. Zapomniałem, że trzeba trzymać tarczę w powietrzu. Tak, to co mówiłem, jakby Helheim jest dosyć leniwie wykonany.
Zamknięte. Co teraz?
Nic takiego, ach, jak to było w przypadku Alfheimu, gdzie mieliśmy różne korytarze i różne miejscówki i wszystko było mega śliczne. Helheim to most. Po prostu. Przejdziemy przez most, wracamy. To koniec i potem wracamy. I tyle.
Nie jestem sobie do końca pewien, gdzie tutaj magia ostrzy chaosu w tym wszystkim i tak dalej. I tak, tutaj twierdzę, że bardzo gra jakby, nie wiem, zmarnowała swój potencjał. Można było bardzo fajnie dać Kratosowi różne finishery w zależności od broni. Ja by wcześniej to łapię, bo okej, tych broni było dużo i były bardzo dzikie niekiedy, jasne. Ale teraz mamy basically topór, pięści i ostrza. Więc no. Można było się, nie wiem, jakoś fajnie tym pobawić. Dobra. Ogólnie na tym zielonkawo-białym tle szukanie kruków Odyna było wrzodem na dupie, tyle wam mogę powiedzieć. Nawet z odpalonym poradnikiem nie było super łatwo.
Zbóje, których zabiliśmy przy domu, przybyli tutaj? Jak tak szybko tu dotarli?
Czas nie płynie tak samo w każdym ze światów, zwłaszcza jeśli chodzi o krainę duchów.
Tak jak światło Alfheimu.
Właściwie na odwrót. W jeziorze dusz czasu pływa szybciej niż w Alfheimie, ale w Hel o wiele wolniej niż w Midgardzie. Wybacz, to pewnie mało jasne.
Im szybciej mogę wrócić do syna, tym lepiej.
A, szybko się uczysz.
Chodzenie bez Atreusa jest odświeżające. Nie słyszenie jego krzyków co chwilę. Nie muszenie tapowania kwadrata i tak dalej. To fajne. Podoba mi się. I like it. No dobra, co... Poważnie? Okej. Magia! Ten ostatni milimetr Stagera może mógłby się nabić? Nie? Nie, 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 prędzej go zabiję niż zabiję resztę Stagera, jasne, okej. Bang!
Wkurzyliście mnie, gnoje. A, gniew. Dobra, okej. Chodź tu. Get over here! Bardzo ładnie.
Ta Valhalla jest gdzieś w Hel?
O nie, nie. Valhalla to część Asgardu. Trafiają tam tylko godni. Dzielni wojownicy polegli w chlubnej walce. Do Hel idą zaś ci splamieni hańbą.
Zbrodniarze.
Tak, zmarli wskutek chorób, wypadków i starości.
Starzenie się jest haniebne.
No cóż, na udział w bitwie nigdy nie jest za późno.
I teraz jakby ogarniacie, co ta gra robi, nie? Czujecie to, w sensie nagle nie mamy tutaj pierdoły w postaci Atreusa, który pyta o milion rzeczy i rozpoczyna dialogi, więc nagle Kratos, który przez całą wyprawę mówi, jak to wyjebane ma, zaczyna zadawać pytania. Część pewnie osób nazwie to rozwojem postaci, a ja nazwę to wygodnym pisaniem, byśmy nie szli przez, nie wiem, najbliższą godzinę w absolutnej ciszy. Tak więc tak, teraz nagle, o, patrzcie, Kratos jest czegoś ciekawy. Jak to działa? To ten człowiek tak umie? Ach, jakże wygodnie. Jakże wygodnie. Po co ja tutaj kurwa? A, cześć ptaszku. Pa ptaszku. Wow, nie zeskoczysz stąd? Nie, nie, nie zeskoczysz stąd? Absolutnie. No dobra, okej, no to schodzimy bardzo powoli. Mamy tak z nim z miliard lat prawdopodobnie.
Śmierć strażnika pozwoli zmarłym opuścić Midgard?
Nie liczyłbym na to, ale przynajmniej nie powinna pogorszyć sprawy. Będzie o jedną przeszkodę mniej na drodze do wewnętrznego sanktuarium Helheimu. Tylko kto ośmieliłby się tam udać?
No dobra, o, tutaj mamy, no, zgadnijcie co? To nie nasza ostatnia wizyta w Helheimie. Wrócimy tu jeszcze z Atreusem. Znajdźka tu spadła, podniosę ją. Jak już widzę tą znajdźkę, to już nie mogę jej odpuścić. Myślę, że zgarniemy tą znajdźkę i zakończymy sobie odcinek. Ostatni się przedłużył, więc ten niech będzie normalnej długości. Cyk. Dobra. Okej, no i tyle ode mnie. Trzymajcie się cieplutko. Mam nadzieję, że wam się podobało i do usłyszenia w odcinkach God of War u mnie na kanale. Bye bye!